Wchodzenie na wysokie strefy mocy po to, żeby podbić tętno, żeby już być... I dziewczyny ruszyły. Teraz rusza wyścig. Niestety znowu mamy do czynienia z tym błędem, ale dziewczyny ruszyły, ruszył wyścig. Jedziemy na żywo z dziewczynami. Za chwileczkę ta sytuacja powinna się unormować, tylko wyjedziemy z Pema i już powinno być dobrze. Kamera zawieszona na Marcie Gryczko. Jak sytuacja zacznie się za chwileczkę zmieniać, zmienimy kamerę, poskaczemy sobie po dziewczynach. Z przodu ktoś wyraźnie próbuje nadawać rytm. Iza Żaczek. Nie. Ania Weiss. Nie jest to anonimowe nazwisko. Oczywiście fajnie, że Ania z tej strony aktywnie od samego początku się pokazuje. To jeszcze nie jest oczywiście ten moment, że nie masz siły, zaatakuj, ale Ania próbuje nadać im temu wyścigowi rytm. Jedzie na czele, a więc ona rządzi, ona rozdaje karty i to jest bardzo fajny ruch, bardzo fajne zachowanie. Sonia odpuściła. Sonia chyba odpuściła. A teraz znowu zryw. Ja nie wiem, czy to nie są problemy ze sprzętem. Tam się chyba coś dzieje z trenażerem. Waty, jak widzieliście po prawej stronie, nagle spadły na całkowite zero, a potem skoczyły, tak jakby Sonia próbowała to nakręcić. To było za wcześnie, żeby złapać się z tamtą grupą. Zresztą tamta grupa, która dogania w tej chwili Sonię, widzimy ją z tyłu na ujęciu z helikoptera, tamta grupa nie jedzie aż tak szybko. Podejrzewam, że to jakieś problemy techniczne. Sonia, trzymaj się. Ona tutaj może najwięcej zyskać, właśnie generując jak największe waty na kilogramy i to jest teraz bardzo ważne, bo zobaczcie, już odrobiła sekundę na tym podjeździe, to będzie dla niej mordęga, ale już niweluje to do 7 sekund, było 15, fantastyczna postawa Soni Cięciel, kiedy ona to spawa. Dziewczyny zbliżają się powolutku do tego wypłaszczenia w środkowej części, ja myślę, że Sonia już ma 5, 4, doszła grupę, to jest już za chwileczkę zacznie łapać draft. Zapałki wypaliły się co najmniej 3. Miejmy nadzieję, że Sonia ma całą paczkę. To jest <laughs> bardzo ważne. Takich zapałek z reguły zawodnik albo zawodniczka ma na wyścig przygotowanych kilka i w zależności od tego, kiedy je użyje. Coś tu się dzieje. Karolina robi zryw. Odstawiła Graban, Graban to zespawała. Teraz Karolina rzuciła nawet 9 watów, a więc chce już to próbować rozstrzygnąć na pierwszym okrążeniu. To jest ten moment kluczowy. Zobaczymy, jak zareaguje grupa. Karolina znowu dołożyła. Karolina generuje cały czas równe waty. Jest to w granicach 6-7 watów. Zaczyna ta przewaga delikatnie rosnąć. Było 5 metrów, chyba jest w tej chwili 6. Graban próbuje trzymać dystans, ale ten dystans się, zobaczcie, wydłuża. Delikatnie się ta przerwa wydłuża. To już jest chyba 6-7 metrów.
Jest sekunda przewagi. Karolina robi odjazd na solo po raz drugi. Graban jest tuż za Karoliną. I teraz 4 sekundy. Jakby to się oczywiście na tym zjeździe troszeczkę znowu zmniejszyło. Zobaczymy za chwileczkę, czy Karolina będzie próbowała to zrywać kolejny raz. Ale jeśli będzie próbowała to zrywać kolejny raz, to znowu pójdzie zapałka. Pytanie, ile tych zapałek Karolina ma przygotowane? Czy to jest 5, 10, może cała paczka, a może nawet cały wagon paczek. Nie wiemy, dowiemy się tego w trakcie wyścigu. Zobaczcie, jakie nazwiska są w grupce goniącej. To jest rzecz nie do pomyślenia jeszcze rok temu. Cięciel, Gryczko, reprezentantki Polski na Zwifcie są w grupce goniącej. Zobaczcie, jak wysoki poziom w tym roku jest w trakcie rywalizacji kobiet. To jest coś pięknego, naprawdę moje zwifterskie serce aż raduje się, widząc tak wysoki poziom kobiet, bo dzięki temu, dzięki tak wysokiemu skillowi w jeździe w wirtualnej grze treningowej, jaką jest Zwift, zacznie podnosić się poziom całego ekolarstwa w wydaniu żeńskim. Iza Żaczek robi zryw. Znowu wypracowała około sekundy przewagi. Dziewczyny zaczynają reagować. Na czoło tej reagującej grupy wysuwa się Marta Gryczko, Sonia Cięciel czujnie za nią, Alina Myłka też, ale sekunda urosła, już są 2 sekundy. Już ta czwórka traci nawet 3. Iza Żaczek dokłada do pieca, za chwileczkę będzie podbank. One o tym wiedzą, tutaj liczy się prędkość. Zobaczcie, Iza Żaczek ma założony dysk. Dysk tak jak w realu. Ma przewagę nad niepełnym kołem w rowerze szosowym. I faktycznie tutaj znowu się to podzieliło. Ta 4, 5, 4 osobowa grupka, tak, bo Iza Żaczek się odłączyła przecież wcześniej, już nie jest grupką czteroosobową. Zobaczcie. Ostatnia z tej grupki Alina Myłka. Ania. Alina, pozdrawiam. Ona teraz próbuje spawać delikatnie do Marty Gryczko. Marta Gryczko w tej chwili na pozycji numer 6. Judyta Gwóźdź przed Martą Gryczką. Ona ma przewagę nad Martą Gryczko 2 sekund. Z kolei Sonia zarobiła faktycznie jakiś zryw. Teraz zaczyna niwelować stratę do Izy Żaczek. Trzecie miejsce cały czas jest w grze. Jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte. Mimo tego, że Sonia już na samym starcie w zasadzie wyścigu musiała wypalić dwie zapałki i być może teraz gdzieś jej zabraknie, a może ma całą paczkę tych zapałek. Nie wiemy, dowiemy się. To jednak się nie poddaje.
Zregenerowała się widocznie z tymi dziewczynami, jest gotowa do dalszej, rzetelnej, solidnej pracy i efekty tego właśnie teraz oglądamy. Zobaczcie, zniwelowała stratę do Żaczek, jest już u niej na kole z tych 8 sekund, 11 nawet, zrobiła się sekunda, zaczyna delikatnie Sonia teraz łapać draft, jadą już razem, no i będzie ciekawie, na pewno walka o trzecie miejsce będzie jeszcze ciekawa. Iza Żaczek, Sonia Cięciel, jedna i druga, niczym swój cień. Obserwują się, czają, czarują. Żaczek teraz troszeczkę jakby dołożyła te 5 watów. Sonia błyskawicznie odpowiada. One obserwują siebie, czytają grę. Żaczek używa teraz power-upa. Dlaczego? Bo na banerze dostanie nowy power-up. Fajna, taktyczna jazda. Czy Sonia też odpowie power-upem? Emilia też już ma to 10% ściankę za sobą. Teraz żadna z nich się nie oszczędza. To są ostatnie 200, 300, 400 metrów. Teraz zaczyna się to dokładanie do pieca. Komu jeszcze więcej zostało? Karolina zaczyna szarpać. 6 mieliśmy przed chwileczką. Zaraz wskoczy jakaś inna przerzutka i znowu będzie 7. Znowu będzie 8. Ostatnie 50 metrów. Karolina zwyciężczynią trzeciego etapu Pucharu Polski Kobiet 2024. Emilia też dojeżdża na drugim miejscu. Gratulacje dziewczyny, ale tu jest atak! Sonia Cięciel zrywa Izę Żaczek. Obie rzuciły power-upa. To jest już jakieś 10-15 metrów. Sonia Cięciel taktycznie to rozegrała na podjeździe. To jest już 15 metrów. Czy Iza Żaczek będzie jeszcze w stanie to zniwelować? Powolutku dochodzi. Jeszcze nic nie jest stracone. Zobaczcie, co tu się dzieje. Przewaga maleje. Jeśli Sonia teraz nie dołoży, na kresce może być różnie. Czyżbyśmy mieli znowu fotofinisz? Sonia jednak dokłada. Sonia! Trzecie miejsce, brawo! Fantastyczny finisz, brawo Iza za tą próbę pogoni. Jakże to się wspaniale oglądało i komentowało. Brawo dziewczyny, naprawdę. Szacun.